Wgłębienie wokół pępka. Chcesz zrobić sobie kolczyk w pępku, ale wystaje ci brzuch? Najskuteczniejszym sposobem na spłaszczenie go jest wykonywanie przysiadów na stojąco. W tym ruchu zawsze używane są biodra i to one mają za zadanie utrzymywać miednicę prosto. Jeśli miednica jest prosta, efekt ujędrniający samego ćwiczenia podwoi się. Jeśli będziesz to robić codziennie, będziesz mieć płaski brzuch i piękny pępek.